A siemanko. Jesteśmy teraz pod schroniskiem P T T K Jagodna. I stąd będziemy, stąd będziemy wchodzić teraz na kolejny dzisiejszy szczyt do Korony Gór Jagodna. I zobaczymy, zobaczymy tutaj, jak tutaj te szlaki idą. Rozdroże. O, Jagodna. Godzina dwadzieścia pięć. Czyli tędy idzie szlak. Tutaj zaczynamy. A jesteśmy na osiemset jedenaście. Ale ruszyliśmy spod schroniska i tu mamy już na drzewie niebieski szlak. I wbijamy na szlak. A to jest przełęcz na Spalonej.
And I have gone on from what you said to me, taking only things of
Teraz czeka nas trochę dłuższy, dłuższy, dłuższe podejście. Chociaż ta Jagodna jest niższa niż Orlica.
and that's keep me moving.
I generalnie teraz doczytałem, że to chodzi jednak o tą Jagodną, że ta Jagodna nie jest najwyższym szczytem tutaj tych gór.
So when I let it go, I knew it had to be taking things about
Są Sudety Wschodnie bodajże.
and that's keep me moving on.
Tylko jest jakiś wyższy. Ale tam nie prowadzi szlak.
And I'm not afraid of those words,
Patrz, widzisz, Igorek, wszędzie te single są. O tak one są oznaczane. Pętla Jagodna.
be the two.
A tu już mamy single tracki.
I'm not afraid to say.
Fajna pogoda się tam zrobiła. I teraz ciśniemy delikatnie w dół. A cały czas idziemy taką szeroką, szutrową ścieżką przez las. I tutaj na tym niebieskim szlaku są takie odbicia
And I have gone on from all the time we had, leveled off and forgot.
przez las całkowicie, wąską ścieżką. Tak ten szlak jest oznaczony, ale on i, ta, i tak potem się łączy z tą główną
Keep me moving.
drogą. Więc jak komuś się nie chce przez te lasy skręcać te ścieżki, to można cały czas iść prosto.
When you let it go, can you calm it down? Let it breathe and just turn around.
Teraz nawet schodzimy delikatnie w dół.
Keep me moving on.
Także fajny dzień dzisiaj. Będziemy mieli dwa szczyty do Korony Gór. Orlicę i Jagodne. Czy tam Jagodną, jak to się tam nazywa. O, i tutaj już na, na drzewie widzę oznaczenie, także ciśniemy cały czas niebieskim szlakiem. Widoków tutaj podobno nie ma. Idzie się cały czas przez ten las, ale yy, za to jak już wejdziemy na szczycie, to jest fajna wieża widokowa, gdzie można sobie już jakieś widoki poglądać. Niby zwykła droga przez las, ale jest naprawdę ładnie. I cały czas na drzewach mamy to oznaczenie niebieskiego szlaku. Fajne są te Sudety. Widoków tutaj za bardzo to nie ma, ale idzie się, przychodzi się przyjemnie. A jutro będziemy wchodzili na Śnieżnik, także mam nadzieję, że jutro jakieś fajne widoczki będą po drodze nas czekały. No i mam nadzieję, że będziemy, że zobaczymy kozicę, bo podobno na Śnieżniku występują. Jedyny obszar poza Tatrami, gdzie można je spotkać. Tu mamy turystów, szanuj zasady ruchu na trasie narciarskiej.
Take two steps towards the open, fear the space for which to lie.
Lewą stroną. Czyli tu mamy ten trasy narciarskie.
There's so much in this life, it's hard.
Tu mamy kierunek, że do wieży w lewo.
You've got to live life better.
I jakąś mapkę. To co, lecimy w lewo.
Parents ever try, sacrifice your time, sit back.
<laughs>
And I hear you say,
Tu mamy w końcu odbicie do, <laughs> do lasu.
damn, ain't this beautiful world?
Zobaczymy, czy to będzie skrót. I my teraz pójdziemy sobie tym laskiem.
Man, we got a beautiful world. And I sing out,
Czy a to na pewno było to odbicie?
damn, ain't this beautiful world?
Chyba nie. Widzisz tu jakąś ścieżkę?
Got a beautiful, beautiful world.
Nie, idziemy dalej prosto. To jest po prostu oznaczenie.
So turn nothing into something and do it all in stride.
Nie chcę się ryzykować, żeby iść, a potem się wracać. Prawda?
'Cause all you have is time, so don't you run it out.
Nie, patrz, tu masz dalej niebieskie.
Surprise yourself with laughter, learn to treat your mother kind.
Dobra, mamy piramidki. A jak będziemy wracać, to zrobimy to zdjęcie.
Sing a song with words that rhyme.
Budujemy tym naszą piramidkę, Igorek?
Sit
No może jak będziemy wracali, zobaczymy.
No.
and I hear you sing out,
Jak będziemy wracać, zbudujemy naszą piramidkę.
damn, ain't this beautiful world? Damn, we got a beautiful world. And I sing out,
Ale generalnie fajny projekt. Ta korona gór Polski, że sobie to zdobywamy, fajnie się idzie. Mamy już dzisiaj drugi szczyt. Igorowi też się podoba, nie? No to teraz sobie rozmawiamy, że jak już te główne pozdobywamy, no to zostaną nam takie małe jakieś takie e, łatwe do zdobycia, to sobie nawet po dwa, czy tam po trzy, czy po cztery dziennie można wchodzić. A dzisiaj to już jest drugi. I te szczyty dwa, co dzisiaj na nie wchodzimy, no tutaj się idzie trochę dłużej. Ale one i tak chyba naszym zdaniem są łatwiejsze od Łysicy, która jest najniższym szczytem. Ale tam było na pewno bardziej się stromo szło, nie? Igo?
It's strange and hard to deal. Think about you lying there.
No dobra, lecimy. Zaraz zerkniemy, ile czasu już idziemy. Już pewnie coś koło, koło ile? Mówisz, Igor?
Myślę, że godzina dwadzieścia idziemy.
No, czyli nam zostanie jeszcze z dziesięć minut do wieży. Zaraz zobaczymy. Weź potrzymaj, ja zobaczę.
Wasted there to think the things you said were true. I'm gonna die alone and sad.
No, godzina dwanaście. cztery kilometry, no to mamy dobry czas. Bo jest osiem coś, czyli nam zostało jeszcze, nie wiem, z czterysta metrów pewnie, nie wiem, a może trzysta.
Wind's feeling real these days. Oh,
No to świetny czas mamy.
No to będziemy chyba szybciej niż godzinę, godzinę trzydzieści.
No.
Może jeszcze z osiem minut.
Mi się zdaje, że z godziny dwadzieścia i będziemy, nie?
No, fajnie. No to tempo mamy naprawdę dobre. Godzina piętnaście. piętnaście minut szybciej niż tam było w jakimś przewodniku napisane. Bo już mamy wieżę przed nami. Ostatnie podejście.
Dear Chicago, you never guess.
To jeszcze oznaczenie szlaku niebieskiego.
You know the girl I said I'd meet someday. Well, I got something to confess. She picked me up on
Dobra, mamy wieżę. Ale patrz, mamy bramkę tutaj, Gorek, widzisz? Od singli. Jagodna. Widzisz, pętla Jagodna. Single. O, patrz, mamy tabliczkę. Dawaj, przy tabliczce zrobimy. dziewięćset siedemdziesiąt siedem. Góry Bystrzyckie. Mamy. Kolejny szczyt do Korony Gór. Zaliczony. Fajna wieża. Wchodzimy. Wchodzimy na wieżę.
Taki widoczek mamy teraz z wieży. Tam na wprost. O, tam na wprost jest śnieżnik, na który będziemy jutro wchodzić. No piękne są te Sudety dookoła. Zobaczcie, co się dzieje. Tam jest gdzieś Bystrzyca Kłodzka. A tam jest widok na Bystrzycę Kłodzką. Także kolejny nasz szczyt do Korony Gór Polski zaliczony. To już jest szósty, Jagodna, drugi dzisiaj. Także jest fajnie, fajny dzień. Enjoy. Dobra, my już wracamy z, ze szczytu, z Jagodnej. I teraz takie sprostowanko, bo jak wchodziliśmy na Orlicę, to mówiłem, że ona nie jest najwyższym szczytem tych Gór Orlickich. Ona jest, ona jest najwyższym szczytem Gór Orlickich. A ja to dzisiaj czytałem, tylko po prostu pomyliłem szczyty. Chodziło o Jagodne, że Jagodna nie jest najwyższym szczytem tutaj tych gór Bystrzyckich, tylko jest jakiś obok gdzieś jest jakaś sasanka czy coś takiego, która jest osiem metrów wyższa, ale nie prowadzi na nią żaden szlak. I uważana jest Jagodna za koronę, za najwyższy szczyt Gór Bystrzyckich i ona jest zaliczana do Korony Gór Polskich. Także takie jest sprostowanko. A my już sobie schodzimy i lecimy do samochodu. Mamy jakieś cztery kilometry. Razem będziemy mieli około dziesięciu. Także fajny dzień, zaliczone dwa szczyty. Lecimy na dół. Enjoy!